Pan z wami. Słowo Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus przybliżył się do Jerycha, jakiś niewidomy siedział przy drodze i żebrał. Gdy usłyszał przeciągający tłum, wypytywał się, co to się dzieje. Powiedzieli mu, że Jezus z Nazaretu przechodzi. Wtedy zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Ci, co szli na przedzie, nastawali na niego, żeby umilkł. Lecz on jeszcze głośniej wołał: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus przystanął i kazał przyprowadzić go do siebie. A gdy się przybliżył, zapytał go: Co chcesz, abym ci uczynił? On odpowiedział: Panie, żebym przejrzał. Jezus mu odrzekł: Przejrzyj, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim, wielbiąc Boga. Także cały lud, który to widział, oddał chwałę Bogu. Oto słowo Pańskie. Wszyscy wiemy, jakim wielkim skarbem jest dobry wzrok, to, że możemy widzieć i oby jak najdłużej w naszym życiu, ale też każdy z nas może sobie na sposób duchowy, na sposób wiary pomyśleć, jak ten nasz wzrok ducha, duszy, serca, widzenia Bożych spraw już tu na ziemi wygląda. I oczywiście tutaj niejednokrotnie nie ma tak, że albo widzimy wszystko, albo nic, ale ja bym powiedział, że każdy z nas przez grzech ma jakąś wadę tego wzroku serca, wzroku wiary, wzroku zaufania, bo i dzisiaj słyszymy, że Jezus jest światłością świata. Przypomina się nie jako ten, który świeci w ciemności, jak jakaś figurka, czy jakieś światło zapalone, ale światłość Chrystusa ma dotknąć naszego wnętrza, nie tylko tego, co przez oczy wchodzi, ale całego naszego nastawienia na życie. Wiemy, że często może być piękny dzień i my oczy będziemy mieli otwarte jak tylko można, widząc kolory i to, co wokół nas, a w środku będziemy mieli ciemność, będziemy mieli smutek, jakaś samotność w nas wejdzie. Tam chce Pan Bóg zaświecić. I dzisiaj też tak myśląc o tym wzroku fizycznym, które my mamy, bo i Ewangelia przypomina nam, że Chrystus nawiązywał do tego widzenia i przez oczy, ale i przez serce, bo dzisiejszy niewidomy widział bardzo dobrze swoją wiarą, bo przez to został jego fizyczny wzrok uzdrowiony. Ci, co szli za Chrystusem, widząc Go, nie widzieli tak dokładnie jak ten niewidomy siedzący przy drodze, który wołał tym głośniej i więcej go uciszali przez jego wiarę. I dlatego dostąpił wzroku wiary, wzroku uzdrowienia i tego fizycznego, bo światłość i widzenie były w nim. Ale też myślałem, żeby tak nawiązać w takich podstawowych sprawach do wady wzroku, jakie możemy mieć, ich jest bardzo dużo, ale te takie podstawowe, które wymieniają różne podręczniki czy strony internetowe, to jest coś, co i my doświadczamy fizycznie. Krótkowzroczność, wiemy, o co chodzi, oko widzi tylko ostro to, co jest przed nami, ale to też nam nasuwa myśl na naszą wiarę, że czasami my żyjemy tak trochę z krótkim wzrokiem serca, duszy. Widzimy tylko to, co tu i teraz. Może i dbamy, i jakoś Boga zapraszamy, ale powiemy w sprawy wieczności, w sprawy dalsze z przeszłości czy dalekiej przyszłości, do których wiedzy o nich zachęca nas Bóg, żebyśmy widzieli wszystko, jakoś nam to nie wychodzi w wierze. Widzimy tylko to, co dziś, jutro, co takiego może mnie dotknąć, jak na to zareagować, a tam się będę martwił, będę spoglądał gdzieś daleko. I to też nie do końca może być dobre, bo jak najważniejsze jest, abyśmy żyli tu i teraz. Tak bardzo Pan Bóg nas zaprasza, abyśmy myślą i wiarą wybiegli tam do czasów ostatecznych, kiedy będzie Jego Królestwo. Potem następna wada, którą też mamy, to poprawnie nazywa się nadwzroczność, czyli oko widzi tylko to, co daleko, a blisko do czytania to już trudno. I to też w wierze może być, że myślimy to, co tu i teraz, to nie za bardzo do zmiany, bo co mogę zrobić, trzeba jakoś zęby zacisnąć i przejść, a kiedyś tam to będziemy widzieć wszystko wyraźnie, doświadczymy tego, co teraz jest niemożliwe. A Chrystus mówi, nie, ja też jestem tu i teraz. Patrzcie w przyszłość, patrzcie w daleką przeszłość, która was umacnia, ale i w to, co tu i teraz. I w wierze też możemy się trochę w tym pogubić. Następną taką wadą może być astygmatyzm, czyli nie widzimy wyraźnie ani tego, co jest blisko, ani tego, co jest daleko.
W wierze też tego doświadczamy, że ani obecna chwila nie przynosi nam jakoś wielkości, potęgi Boga, ani nie wchodzimy w jakieś czasy przyszłe, bo co tam nam do tego? Tak sobie żyjemy trochę z tym wzrokiem niewyostrzonym. Widzimy pewne cienie, pewne zarysy, ale nic wyraźnie. A Bóg, stając przed nami, dając się, mówi bardzo wyraźnie, jak do tego niewidomego, co chcesz, abym ci uczynił, bo to wszystko nam przeszkadza widzieć Boga, światłość, którą On nie tylko daje, ale którą On jest. Jeszcze taka czwarta wada, która jest określana, może też szczególnie my starsi, skojarzymy się z tym starczowzroczność, tak to się nazywa, czyli oko traci zdolność dostosowania się do różnych odległości. Widzę i lepiej, i gorzej, ale nie umiem ocenić, jak ten przedmiot jest daleko ode mnie, tak jakby ten dystans mi się pomylił. I to też w życiu duchowym może być przeszkodą, kiedy tracimy ten właściwy dystans do pewnych wydarzeń, do słów, kiedy tracimy perspektywę nieba w tym, co tu się dzieje, żeby umieć widzieć rzeczy przyszłe jako przyszłe, obecne jako obecne, a czasami my w wierze wszystko mamy wymieszane. Jeden cytat z Pisma Świętego z drugim jakoś nam się nie klei, to tłumaczymy inaczej. Tu mówimy, czy powołujemy się na to, że tak powinno być, a Pan Bóg nas uczy, abyśmy widzieli wszystko w odpowiednim dystansie, w perspektywie takiej, jaka ma przyjść i w jakiej On nam się objawia. No i jaka jest rada na zły wzrok? Wiemy, powiemy okulary, to jest takie najpraktyczniej, czy jakieś soczewki, ale wiemy, o co chodzi. Można sobie pomóc i często pomagając sobie bez Pana Boga jakoś rozumieć i widzieć ten świat, jak to mówimy po polsku, zakładamy różowe okulary, czy jakieś różne słoneczne, czy nawet mówimy, że ktoś ma klapki na oczach w przenośni, czy jest takie zjawisko jak Fata Morgana. Wszystko nam coś pokazuje, ale nieprawdziwie do końca tak, jak jest. Ale czasami nam się to podoba, bo przez te okulary jest tak, jakbyśmy chcieli, przynajmniej na chwilę. Ale to jest dalej złudzenie i wada już nie tylko wzroku, ale zamysłu i jakiegoś ocenienia mojej sytuacji. Ale mamy też okulary duchowe, którymi jest Kościół. Tak, Kościół, sakramenty, to, co ustanowił Chrystus, przez to Możemy widzieć wyraźnie i perspektywę, i blisko, i daleko. Nic się nam nie pomyli, nawet jak czasami musimy przez te okulary wytężyć wzrok, czy je dopasować, bo pamiętajmy, każdy z nas ma inne okulary, czasami podobne. Patrzymy na tą samą rzecz i tak Bóg działa przez duszę, że każdy jest inny, wyjątkowy. Jesteśmy jednym Kościołem, ale też na pewne sprawy muszę mieć Boże okulary dopasowane, żebyśmy umieli widzieć razem. Bo jak założę złe okulary, to nic mogę nie widzieć. Albo wszystko za duże, wyolbrzymione. Ale tymi Bożymi okularami jest Kościół założony przez Chrystusa, abyśmy widzieli prawidłowo, bo każdy z nas ma popsuty wzrok serca, duszy, bo tym zepsuciem jest grzech, który nam zniekształca Boże objawienie, Boże stworzenie. Uczmy się i z tej Ewangelii, tak jak wołał niewidomy, głośno, nawet jak go uciszali: ulituj się nade mną, Panie, pozwól mi widzieć wyraźnie, spraw, abym przejrzał, nie tylko na moje sprawy doczesne, ale na moją wieczność, a przede wszystkim na widzenie Twojej światłości i wiecznej miłości. Amen.